Nie przewijaj dalej. Pomódl się ze mną tą modlitwą. To zajmie tylko minutę, a Bóg może zmienić Twoje życie. Jeśli pragniesz nauczyć się modlitwy, która nie prosi Boga o podpis, ale pozwala Mu rządzić, kliknij link WhatsApp w moim profilu. Teraz pomódl się ze mną tak. Wszechmocny Panie, Ty jesteś Bogiem walki. Ty jesteś moim wielkim Zbawicielem. Przychodzę do Ciebie z wszystkimi moimi ciężarami, z moim bólem i z widocznymi i niewidocznymi ranami na moim ciele. Ty znasz walki w moim sercu, widzisz moje bezsenne noce, rozumiesz łzy, których nikt nie pojmuje. Ale dziś oświadczam, dość. Odrzucam bycie przytłoczonym przez chorobę, lęk czy porażkę. W imię Jezusa staję z wiarą. Niech każdy duch przygnębienia odejdzie teraz z mojego życia. Niech wszystkie łańcuchy ucisku zostaną całkowicie zerwane w potężnym imieniu Jezusa. Oświadczam, moje ciało zostaje uzdrowione. To, co straciłem, zostanie odzyskane. Mój umysł napełnia pokój. Moje plany będą zwycięskie. Panie, w tej próbie daj mi siłę. Jak Dawid przeciw Goliatowi, nie cofnę się, bo nie polegam na własnej sile, lecz na imieniu żywego Boga, tego, który nigdy nie przegrał. Z wiarą oświadczam, mój ból stanie się świadectwem. Dołącz do mojej grupy modlitewnej na WhatsApp na moim profilu, gdzie będziemy modlić się za Ciebie i Twoją rodzinę.